Szanowni Państwo, Donald Tusk przed Trybunał Stanu. Powtarzaliśmy to tu z tego miejsca i nie tylko nieraz, ale powtarzania słusznych postulatów nigdy dość. Niemniej, jeśli powiedziało się A, trzeba powiedzieć również B. Dlatego dziś występujemy przed Państwem z postulatem postawienia premiera Donalda Tuska przed Trybunał Stanu. Taki wniosek przygotowała dziś dla nas pani mecenas Anna Kubala. Przypomnijmy, bezpośrednim asumptem do takiego wniosku jest tak zwana umowa, a w zasadzie nie umowa, tylko porozumienie Tusk-Zełenski z ósmego lipca tegoż roku, które mieliśmy okazję komentować nieraz przed wakacjami i również podczas wypoczynku letniego. Szanowni Państwo, ta umowa, w zasadzie to porozumienie, bo nie można o tym mówić, że jest to umowa, omija wszelkie oficjalne drogi sporządzania tego typu dokumentów, bowiem nie jest to ani typowa oficjalna umowa międzynarodowa, nie jest to również traktat międzynarodowy. A jaka jest różnica? Otóż umowa międzynarodowa wymaga specjalnej rejestracji, która jest określona w trybie Karty Narodów Zjednoczonych. Natomiast jeśli chodzi o um, traktat międzynarodowy, tutaj mamy określoną e, funkcję tego dokumentu przez odpowiednie wymogi ratyfikacyjne. I drodzy Państwo, Donald Tusk tutaj bezczelnie i podstępnie uciekł się do prymitywnej formy porozumienia, w którym pomija i rejestrację, i ratyfikację, a tym samym Konstytucję Rzeczypospolitej, a dokładnie artykuł osiemdziesiąty dziewiąty ustęp pierwszy Konstytucji naszego kraju, w którym jest mowa o tym, że tego typu umowy, i tu cytuję Konstytucję, wymagają uprzedniej zgody wyrażonej w ustawie. Między innymi z uwagi na, to również cytat, znaczne obciążenie państwa pod względem finansowym z tegoż tytułu, to jest podpunkt czwarty ustępu pierwszego artykułu osiemdziesiątego dziewiątego Konstytucji R P. I drodzy Państwo, Donald Tusk formą i treścią tego porozumienia Tusk-Zełenski zdradził Polskę, zdradził Polaków, postawił naszą ojczyznę z automatu w roli wasala przed państwem ukraińskim. Nie ma na to naszej zgody. Zapraszam panią mecenas Annę Kubalę.
Szanowni Państwo, chciałam poinformować, że po bardzo, bardzo długiej przerwie, kiedy nie było żadnych tego typu wniosków, mamy w końcu ten pierwszy niechlubny, który będziemy składać. Miałam przyjemność w ramach Fundacji Fiat Justitia, której jestem prezesem, współpracuję z Koroną, z Konfederacją Korony Polskiej i w ramach tej współpracy właśnie ten dokument został przygotowany. Proszę Państwa, jest to wstępny wniosek. Zgodnie z procedurą nie wysyłamy od razu tego do Do Trybunału Stanu musi przejść jeszcze procedurę zebrania stu piętnastu podpisów posłów. Następnie pan marszałek przesyła do komisji i dopiero komisja dalej decyduje, co z tym y, będzie zrobione. W naszej ocenie, czyli Konfederacji i y, mojej na zlecenie, jest duża wątpliwość co do tego, jaką formę ma ten akt. Wiele zapisów jest ewidentnie zapisami, które powinny przejść przez ratyfikację. Część oczywiście jest zapisami, które nie wymagałyby tego, ale jest podstawowa zasada w prawie. Jeżeli są jakiekolwiek wątpliwości, proszę Państwa, musi być ratyfikacja. To nie jest tak, że jak są wątpliwości, to nie podpisujemy tego, yy, udajemy, że to jest porozumienie. Nie, proszę Państwa, to jest zasada prawa. Są wątpliwości, czy ten dokument jest umową międzynarodową, musimy wy, wystąpić z procedurą ratyfikacji. Proszę Państwa, ja w dniu dzisiejszym po prostu składam na ręce prezydium Konfederacji Korony Polskiej ten dokument, wstępny wniosek. Proszę, panie prezesie.
Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy pani mecenas.
Słowo. I proszę Państwa, jeszcze kolejne rzeczy, bo w ramach naszej współpracy już podejmowaliśmy działania wcześniej. Otóż zostały złożone już poprzednio, o czym Państwa informowałam, ale tutaj przy takim gremium warto to powtórzyć, wniosek przeciwko Szymonowi Hołowni. Już mamy niestety odpowiedź od prokuratury. Proszę Państwa, dlaczego to robimy, wiedząc, że uzyskamy negatywną odpowiedź? Otóż, proszę Państwa, ten dokument za ileś lat będzie dowodem na skorumpowanie wymiaru sprawiedliwości, na działanie, na zlecenie i niepodejmowanie działań przeciwko obecnemu rządowi i jego y, współpracowników. I gdybyśmy tego dokumentu nie złożyli, czyli wniosku, zawiadomienia o ukaranie, nie dostalibyśmy tego dokumentu, co, proszę Państwa, jednoznaczne jest tym, że za dziesięć lat, piętnaście, kiedy będzie już możliwość, żeby w inny sposób na to spojrzeć i wyciągnąć z tego konsekwencje, gdybyśmy tego nie zrobili, to by, to by było, yy, że jesteśmy w punkcie zero, bo jeżeli nie złożyliśmy, nie dostaliśmy dokumentu, to proszę Państwa, jaki mamy dowód? Gdzie jest nasz dowód na to skorumpowanie, na tą sitwę? Nie mamy takiego dowodu i każdy może powiedzieć wtedy, no słuchajcie, nie złożyliście, nie wystąpiliście, to co wam chodzi. A może by wszczęli to postępowanie i go ukarali. Nie macie dowodu, więc nie ma sprawy. Dlatego kolejny dokument Składam na ręce prezesa Konfederacji Korony Polskiej. I proszę Państwa, jeszcze jeden. Tutaj ten dokument był złożony przeciwko ministrowi Radosławowi Sikorskiemu. Tutaj jeszcze nie mamy odpowiedzi z prokuratury. Czekamy na odpowiedź, ale zasada ta sama. Jeżeli nie zostanie wszczęte postępowanie, dostaniemy dokument o odmowie i mamy dokument potwierdzający na to, że nie ma takiej możliwości w chwili obecnej, że to jest po prostu sitwa, która nie podejmie takiego postępowania. Składam również na ręce.
Dziękuję.
I proszę Państwa, działamy teraz, w przyszłości, w ramach tej współpracy najprawdopodobniej na dniach będziemy składali kolejny dokument. Także proszę Państwa, obserwujcie, sprawdzajcie. Fundacja Fiat Justitia wspólnie z Konfederacja Korony Polskiej. Dziękuję Państwu.
Bardzo dziękujemy pani mecenas, pan prezes Roman Fritz.
Szanowni Państwo, widzimy na tym przykładzie, który zacytowała pani mecenas Anna Kubala. Serdecznie dziękujemy pani Anno za, za, za naszą pomoc, za, za wsparcie merytoryczne naszych działań. Widzimy, wniosek nasuwa się sam. Prezes Rady Ministrów Donald Tusk, ten delegat na Polskę rządu światowej rewolucji, jest premierem bardzo słabym. Jest bardzo słaby merytorycznie. Właśnie na ostatnich, w ostatnich dniach Polskę obiega kwestia zamieszania związana, związanego z kontrasygnatą, z tą wadliwą kontrasygnatą, za co również należy się Tuskowi Trybunał Stanu, ale my specjalnie w tym momencie nagłaśniamy kwestię z lipca bieżącego roku, tego porozumienia, tak de facto umowy. Wystarczy zmienić nagłówek i trik, nie ma, nie ma umowy, jest porozumienie niewymagane konstytucyjnie. Proszę Państwa, nie, nie, nie zgadzamy się na, na triki w polskim prawie i na szczytach polskiej władzy. Ta kwestia umowy czy porozumienia ściśle współgra z dokumentem wystawionym w grudniu dwa tysiące szesnastego roku, podpisanym wówczas przez ministra Antoniego Macierewicza, który można streścić no, taką parafrazą: wszystko, co nasze, Ukrainie oddamy. Nie godzimy się z tym jako Konfederacja Korony Polskiej, nie zgodzimy się z tym jako Polacy po prostu. Patrzmy na ręce władzy i będziemy walczyć o to, aby w Polsce można było dalej prowadzić praworządność. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Pan prezes Grzegorz Braun.
Szczęść Boże i ratuj się kto może, kiedy najwyższe władze Rzeczpospolitej Polskiej zaprowadzają demokrację walczącą. Demokracja walcząca to w istocie galopada bezprawia. Nic w historii nie powtarza się jeden do jednego, ale jak mawiali, diagnozowali słusznie klasycy, wszystko powtarza się już jako farsa. Ale nie od rzeczy wspomnieć, że Donald Tusk ze swoją koncepcją demokracji walczącej ma y, godnych siebie mentorów. Y, Karl Loewenstein w latach trzydziestych dwudziestego wieku tak właśnie, tak właśnie argumentował, taką koncepcję wysuwał na Zachodzie, a w tym samym czasie Andrzej Wyszyński lapidarnie postulował: dajcie mi człowieka, a paragraf się znajdzie. To jest państwo bezprawia, to jest państwo dualizmu w wymiarze sprawiedliwości, dualizmu de facto. To jest farsa i kpina sprawa, jeśli można złożony podpis od tak sobie wycofać. To jest groteska, jeśli władza uzurpuje sobie prawo nominowania sędziów i selekcjonowania ich wedle kryteriów czysto uznaniowych. Kto złoży samokrytykę, to też notabene, to też pobrzmiewa echem historii, nawiązuje do, do najmroczniejszych kart totalitaryzmów dwudziestowiecznych. Szanowni Państwo, jest nas niewielu, którzy między PiS-em a P O, między Macierewiczem a Tuskiem nie chcą ukrainizacji Polski i nie chcą demokracji walczącej. Jeśli już, to ewentualnie moglibyśmy się godzić na tę bezprzymiotnikową. Szanowni Państwo, Konfederacja Korony Polskiej podejmuje inicjatywę pani mecenas Anny Kubali. Bardzo dziękujemy za sporządzone dokumenty. Będziemy im nadawać bieg na nasze, na skalę naszych skromnych możliwości, ale tak jak to pani mecenas zaznaczyła, my dyktujemy także do protokołu historii. Przed Trybunałem Historii, jakby się kto pytał, my wątpliwości nie mieliśmy. Donald Tusk nie tylko powinien odejść, zejść w niesławie ze sceny politycznej, ale powinien stawać przed trybunałami, sądami. I fakt, że Że nadaje on tylko nowego wigoru tej polityce bezprawia, którą nazywa demokracją walczącą, że czyniąc to miał, miał równie energicznych poprzedników w poprzednim układzie władzy, w układzie Zjednoczonej Łżeprawicy. To oczywiście nieco tłumaczy, ale niczego nie usprawiedliwia. Donald Tusk przed Trybunał Stanu. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy. Czy są jakieś pytania?
Dżentelmeni o faktach nie dyskutują.